Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnej serii na kanale, jest to Flatout dwa. Zobaczymy, czy to będzie seria pełnoprawna, czy też nie, ale zobaczymy, jak się w to gra, bo już nie pamiętam praktycznie. Wiem, że to jest tutaj masakra z autami. Przejdziemy sobie tryb kariery. Oczywiście weźmiemy sobie jakiegoś gniota tutaj. Bardzo przyjemna gierka. Najbardziej co mi zapadło w pamięci to są te challenge takie specjalne, ale to później może przejdziemy je. Albo nawet będzie jakiś odcineczek, albo nawet w tym odcinku jeszcze pokażę wam, jak to wygląda. Car shop, nie, upgrade. Może jakiś upgrade'ik zrobimy engine'a. Mm-hmm. Dobra. Tu możemy. Aha. Dobra. Bierzemy wszystko. I lecimy z tym tematem tutaj. Derby, race i street. Myślę, że derby weźmiemy na początek. No i zaczynamy. Zobaczmy, co to, jak tu się gra, bo już nie pamiętam. Grafika, no nie przeraźcie się, ale to jest naprawdę stara gierka. Tutaj się rozbijamy po prostu autami, jak najwięcej. Wow, kraty takie w dwa D typowo. Lecimy, lecimy. Dobra, możemy go wyprzedzić. Jakiś korzeń mi tutaj padł. Nie wiem nawet pod którym jest nitro. A, tutaj. Dobra, pod kontrolem. Ja szukałem tutaj wszędzie. Wow, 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 wow. Jeszcze za chwilę będę jechać na dwóch kołach. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, dobra. Trzeba jak najwięcej masakry robić. Ale my sobie poradzimy to inaczej. Tym. Tutaj trzeba wygrać ten wyścig, to jest najważniejsze. Trzy okrążenia mamy tylko. Więc no, stara, dobra ścigałka. Tak szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że on się przypadnie do gustu. Wow. Dobra. Minuta dwadzieścia jeden na jedno, na jedno okrążenie. Tutaj korzenie, wszystko może nam przerwać dobrą passę. O, nitro dostaliśmy za free. Wow, tylko sto siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę jedziemy. Takim gniotem. To i tak dobrze.
Nie pamiętam teraz, czy mam tutaj całe zniszczenia zrobione, czy też nie. O, patrzcie, kamienie. Wszystko może nam tutaj przeszkadzać, co nie? Jak na starą gierkę, to naprawdę jest spoko klimat. Ja już ich tutaj tak bardzo wyprzedziłem, że mogę sobie nawet na spokojnie na wstecznym jechać. Ale tu nie o to chodzi. W ogóle jeżeli wam się przypadnie ta gra do gustu, zostawcie łapeczkę, żeby było więcej tych odcineczków z tego. Tutaj nitro jeszcze dołożyliśmy. Minuta sześć. dziewięćdziesiąt pięć setnych. Więc nie tak najgorszy wynik podejrzewałem, że będę miał. No wcześniej mi troszeczkę nie wyszło. No bo te zakręty takie źle łapałem. Ale może teraz, jak będą dobrze zakręty łapać. No nie złapię dobrze zakrętów. Ale może do minuty zejdziemy. No, miejmy nadzieję. Tutaj soundtrack jest po prostu mega, ale ja go nie mogę zaś puścić aż tak bardzo, żebyście słyszeli go, bo prawa autorskie wejdą. No i oczywiście film nie zrobi takich osiągów, które by mógł zrobić. Będzie jeszcze szybciej niż wcześniej? Tak. Minuta cztery, finish. Dobra, mamy pierwszy zrobiony. Teraz kolejny. Slam? Wow. Dobra. Lecimy kolejny czy upgrade? Może troszeczkę upgrade'u tutaj zrobimy. Jakieś hamulce? Nie możemy. Dobra, no to lecimy dalej. Tutaj. Nic sobie nam to nie dało, by. Ale amortyzatory. A, zbyt drogo jeszcze. Dobra, tutaj koła i hamulce. Najpierw koła weźmiemy. Za cztery stówki. No to lecimy teraz z kolejnym wyścigiem tutaj, żeby mieć pierwszy już secik zrobiony. Dobra. O, dawaj. Może tutaj się z nimi jakoś pościgam tak, że będą jakieś slampy. No patrzcie, jeszcze będzie blokować, co nie?
Wow. To może naprawdę przeszkadzać wszystko. Tu jest taki destruction derby perfidne. Jakiś maluch tutaj. Jezu, patrzcie, co ten maluch tutaj zrobił. Teraz wjechałem gdzieś tam. Wow, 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 patrzcie. Normalnie nie wierzę w niego. Oj, siódma pozycja. Nie no, tu możemy przegrać nawet, ale nie o to chodzi w tej grze, pamiętajcie. Chodzi o dobrą zabawę. Żeby jak najwięcej tej kasy zdobyć. Już trzecią pozycję mamy. Dobra, druga. No i pierwsza oczywiście. Na pierwszej teraz jest przekozacko. Patrzcie! Co ja tutaj zrobiłem? Jezusie, jakie fikołki. No nie wierzę, patrzcie, jak wygląda mój gniotek. Już cały rozwalony. Ale pięknie, pięknie się tutaj jeździ. Stara gierka naprawdę wciąga. Nie powiem, no chciałbym właśnie dla was całą zrobić tutaj odcinki z całej serii. O ile się uda. Dobra, mamy zwycięstwo, pięknie. No, czterdzieści pięć sekund. Dobra, zobaczmy, ile dostaniemy kasy. pięćset. No, slam pięć razy, więc pięknie, pięćset dostaliśmy. Plus pięćset. Plus wygrana. dwadzieścia punktów dostaliśmy, no i mamy pierwszy derby za sobą. Nie powiem, no ciekawie bardzo. No i mamy event. High jump. No, to powiem wam tak, te, trzeba teraz w tym momencie hmm, może troszeczkę tutaj zmodyfikować.
No pięknie, dobra. Mamy tutaj zmodyfikowane trochę, teraz na engine. Nie stać mnie na nic. Może sprzęgło? Znaczy skrzynia biegów, sorry. E, nie sprzęgło. E, dobra, mamy zero kasy, ale możemy teraz pójść na kolejny wyścig. E, I myślę, że to będzie dalej jakieś derby. Dobra, potrójne. O Jezu, pamiętam to bardzo dobrze, tą, tą planszę. W tutaj kanałach się jeździ. A. Tu się od razu tak wywala. Tam można na skróty pojechać. Niby na skróty. No tutaj. Nie wiem, czy pamiętacie tę gierkę na tyle dobrze, żeby w nią więcej grać. Tam chyba kolesia zmiotło, co nie? Dobra, lecę tędy. Więcej, więcej nitro za to dostajemy. No i pierwsze miejsce, pięknie. No, mamy to. Drugie okrążenie już będzie łagodniejsze, sporo. Już się tutaj nie będę musiał denerwować z innymi. Na tyle tutaj jest ta muzyka wciągająca, że nawet się nie chce mówić nic. A wy nie możecie tego słyszeć aż tak bardzo. Szkoda właśnie. Dobra, prawie mi ma-, mają.
Nie ma co, tutaj trzeba po prostu pojechać po bandzie. No, jeden czternaście. Nieźle. Jest bardzo dobrze. Przy taki fajny wjazd. Wow. Jak się teraz zmieniało tutaj kamerę? A, na C. O, pięknie. Teraz mam troszeczkę dalej. Będzie łatwiej. Możliwe. Jezu, jak ja kiepsko wylądowałem, to nie? Na jakichś rurach. Jeszcze w hasiok walnąłem. O, chociaż te oponki się przydały. Pięknie, mamy to. Dobra, możemy teraz kolejny wyścig robić. Bo hajsiwo zdobyliśmy. Pięknie, tysiąc trzysta. E, może jeszcze upgrade'ik taki zrobimy, co? Co wy myślicie? O, oczywiście. Trzeba tutaj zupgrade'ować troszeczkę nasz pojaździk. Myślę, że on jest na tyle dobry, że będziemy mogli długo nim grać. Ale czy na pewno? To się zobaczy. Dobra, lecimy. Nie ma co, na, co tutaj czekać. Jest mało map takich. My jako pierwsi to ostatni zaczynamy. Wow. Są trochę urozmaicone te mapy. Jak widzicie. Bardzo ciekawe.
Tu trzeba wszystko rozwalać po prostu, żeby mieć więcej e, nitra. Tu jakieś pola kukurydzy. Tu jakiś kombajn. Jezu, to nie, auto nie jest na to przystosowane. <laughs> Ale go wgniotłem. Coś innego. Nie ma takiego bicia, że będziesz mi tutaj wjeżdżał. Wow. E, patrzcie, maluszek mnie tutaj chciał dorwać. Znaczy, przegonił mnie, co nie? Nie wiem, czemu mi się kojarzy ta gra bardzo z... Wow, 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 wow. Patrzcie, jedno, jedno nie uderzenie takie kiepskie. No nie pozwolę sobie tutaj mi tak uciekać. Dobra, mamy dwa lapsy jeszcze, więc może to przejdziemy. Miejmy nadzieję, że tak. No tego malucha trzeba dogonić. Dobra. Zrobiliśmy to. Jaki tutaj roz... <clears throat> rozwałka. On już jest za mną. On tak zmodyfikowany jeszcze. Maluszek. Jakbym tutaj się właśnie nie zatrzymał, to już bym dawno, dawno skończył ten wyścig. Bo to nie jest trudne tutaj przejść to. Jezu, co tam stało, co nie? Im więcej tutaj zderzamy się, im więcej rozwalamy, tym więcej mamy kasiwa. Ale też raczej hajsiwa, nitra. Więc tutaj trzeba na to patrzeć. Dobra, mamy to. Kolejny, kolejna wygrana. Więc pięknie. osiemset. Czy możemy coś zupgrade'ować tutaj jeszcze większego?
Dobra, mamy tutaj upgrade'ik. Uuu, zawieszenie, dobra. Czy my tutaj mamy klocki hamulcowe? Holding będzie troszeczkę lepszy. No to co, ostatni wyścig. I pokażę wam może ten. Challenge takie specjalne. Co wy na to? Myślę, że tak po dwa puchary to jest w sam raz, żeby właśnie pokazywać. Wow. Tutaj mogli ich zmieść. Jezusie, prosto w ten trafiłem. Ale będę miał teraz stratę, patrzcie. No. Co mi tutaj zrobili? Ja już za chwilę nie będę mógł skręcać, co nie? Dupę to ja mam, kurde, w siedzeniu kierowcy. Już na samym początku gry, co nie? Dobra, trzeba tutaj złoić. Jeden. Dwa. Dobra, lecimy tędy. Większy nitro. Zaraz ich dogonimy. Jeszcze mu dołożę tutaj speeda. No, dawaj, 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 dziadku. Dobra, byłem trzeci. Dobra, drugi jestem. Już się wkręciłem tak bardzo, że tej slampy nawet nie pomogą. No, ten pierwszy nie chce mi pozwolić. Ten Jack. No, ale musimy, musimy go przegonić.
Ajajajajaj. Dobra. Tu zaraz go pokonamy. Zaraz go dogonimy. Dopiero to jest drugie okrążenie. Dobra, mam jeszcze czas. Więc nie jest tak źle. Muszę tutaj więcej tylko rozwalać rzeczy, bo mi się oddala. To jest najgorsze właśnie. Dobra, nie możemy pozwolić mu przejść. Wygrać z nami. Oni będą teraz coraz trudniejsi, ci przeciwnicy, bo też modyfikują sobie właśnie auta. Więc ja tutaj nie mogę żadnej popełnić błędu żadnego. Jezu, ja to pamiętam, jak za dzieciaka właśnie grałem online, mi się udało wtedy połączyć jakoś, nie pamiętam teraz jak, i właśnie te takie dodatkowe challenge się robiło. Ale to były lata, lata temu. Wow. Dobra, udało się. Przeżyliśmy. Ale jeszcze nie mówię hop, bo jeszcze ty... Właśnie, mogę trafić w coś, bo już maskę straciłem. Więc będzie kosztowny remont. Dobra, ale mamy, mamy wygraną. Na easy. Pięknie. Co wy sądzicie o tej grze? Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu. No ale my tutaj zarobiliśmy tysiąc sto. dwa dwieście za kolejny puchar. Gas Station Derby mamy odblokowane. Mamy nowe auto odblokowane. Blastera nowego. I Banger. Banger pamiętam, że, że był ciekawym właśnie. Car Shop. Dobra. E, czy my chcemy tutaj na Race ten, czy na, na Street? Może zobaczymy, co tutaj możemy mieć. Uuu, Roadcaster. Ale patrzcie, ile on potrzebuje kasy. Dobra, zobaczmy tutaj derby. Znaczy e, ten. piętnaście i sto sześćdziesiąt tysięcy, więc musimy tutaj naprawdę teraz łoić. Tutaj sześć tysięcy na tego, ale ja tego nie chcę póki co. Póki co chciałem wam jeszcze pokazać, że tutaj jest takie coś jak Single Sand. I myślę, że najpierw High Jump, bo odblokowaliśmy go. Ja sobie oczywiście wezmę ten najlepszy pojazd. Skip tutorial.
I teraz trzeba będzie tak, przelecieć tak, jedna, druga, tak. No i tutaj można właśnie tą akrobację taką robić. Ale nie trafi w nic. Bo za troszkę za, za wysoko, sześćdziesiąt. Bym musiał na czterdzieści, pięćdziesiąt jakoś ustawić, żeby to właśnie było ładne, ładnie zrobione, ten launcher. To są takie właśnie takie śmieszne rzeczy z Flatouta. No i się przyklei do setki. Brawo! Mamy pierwszą setkę, więc jest bardzo, bardzo dobrze. Zobaczmy, może nam się uda drugą setkę tak zrobić. No, tędy. Pyk, pyk, pyk. No, prawie osiemdziesiąt trzy i osiem. Aj, no, jesteśmy kiepscy do tego. Ale dobra, nie będziemy już tego powtarzać. Takie są właśnie te santy. E, single event, e, jakiś tutaj single derby, single, ale my chcemy karierę oczywiście. Więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcineczku z Flatout dwa. Chaos.